Twój pierwszy ebook. Kompletny poradnik. Rozdział 4. Proces pisania ebooka. 4 maja wskazówki dotyczące pisania angażujących treści. Zagadnienia. 4.5.1 Znajdź swój głos i styl. 4.5.2 Rozpocznij od mocnego wprowadzenia. 4.5.3 Używaj jasnych i zrozumiałych nagłówków. 4.5.4 Pisanie w sposób przystępny i zrozumiały. 4.5.5 Angażuj emocje czytelników. 4.5.6 Zachęcaj do interakcji. 4.5.7 Używaj atrakcyjnych wizualizacji. 4.5.8 Testuj i poprawiaj treść. 4.5.9 Podsumowanie. Pisanie angażujących treści jest kluczowe, aby przyciągnąć uwagę czytelników i utrzymać ich zainteresowanie przez cały czas trwania ebooka. Oto szczegółowe wskazówki, jak pisać teksty, które angażują i przyciągają czytelników. Opis. Twój głos i styl to unikalne cechy, które odróżniają Twój tekst od innych. Odpowiedni styl pisania sprawia, że tekst jest autentyczny i wciągający. Jak to zrobić? Definiuj swój głos, zastanów się, czy chcesz pisać formalnie czy nieformalnie, czy twój ton będzie poważny czy lekki. Twój głos powinien odzwierciedlać Twoją osobowość oraz cel ebooka. Bądź autentyczny, pisanie w naturalny sposób sprawia, że tekst jest bardziej przekonujący i wiarygodny. Używaj narracji, opowiadanie historii lub używanie anegdot sprawia, że tekst jest bardziej wciągający. Opis. Mocne wprowadzenie przyciąga uwagę czytelnika i zachęca do dalszego czytania. Powinno być interesujące, jasno określać temat i obiecywać wartość. Jak to zrobić? Zacznij od pytania lub anegdoty, wprowadzenie pytania, które nurtuje czytelników, lub osobistej historii, może natychmiast wzbudzić ciekawość. Zdefiniuj problem, wyjaśnij, dlaczego temat jest ważny i jakie korzyści przyniesie czytelnikowi. Obiecaj wartość, powiedz, co czytelnik zyska dzięki przeczytaniu ebooka. Opis. Nagłówki pełnią kluczową rolę w organizacji treści i zachęcaniu do dalszego czytania. Powinny być jasne, informacyjne i interesujące. Jak to zrobić? Twórz nagłówki przyciągające uwagę, powinny być krótkie, ale zawierać istotne informacje na temat treści. Używaj hierarchii, stosuj różne poziomy nagłówków, aby organizować treść i ułatwić nawigację. Wykorzystaj obietnice, nagłówki powinny sugerować korzyści lub ciekawe informacje zawarte w danej sekcji. Opis. Tekst powinien być łatwy do zrozumienia, aby nie zniechęcać czytelników zbyt skomplikowanym językiem. Jak to zrobić? Używaj prostego języka, unikaj skomplikowanych terminów, jeśli nie są absolutnie konieczne. Staraj się pisać w sposób zrozumiały i klarowny. Krótki i zwięzły, używaj krótkich zdań i akapitów, aby tekst był czytelny i przystępny. Stosuj przykłady, przykłady i analogie pomagają w zrozumieniu skomplikowanych zagadnień. Opis. Angażowanie emocji czytelników sprawia, że treść jest bardziej zapadająca w pamięć i przyciągająca. Jak to zrobić? Używaj opisu, szczegółowy opis sytuacji, miejsc i postaci sprawia, że czytelnik może się łatwiej zaangażować w tekst. Wykorzystaj emocjonalne słowa, używanie słów, które wywołują emocje, może zwiększyć zainteresowanie czytelników. Opowiadaj historie, osobiste historie lub przykłady mogą wzbudzać empatię i zainteresowanie.
Opis. Interaktywne elementy w e-booku mogą zwiększyć zaangażowanie i sprawić, że czytelnik poczuje się bardziej zaangażowany. Jak to zrobić? Zadawaj pytania. Pytania skłaniają czytelników do refleksji i angażują ich w treść. Dodaj ćwiczenia. Praktyczne ćwiczenia lub zadania pomagają czytelnikom zastosować zdobytą wiedzę. Proś o opinię. Zachęcanie do dzielenia się opiniami lub doświadczeniami może zwiększyć interakcję z treścią. Opis. Wizualizacje mogą ułatwić zrozumienie treści i uczynić e-booka bardziej interesującym. Jak to zrobić? Dodaj grafiki i zdjęcia. Wizualizacje mogą ilustrować kluczowe punkty lub uatrakcyjnić treść. Wykorzystaj wykresy i diagramy, pomagają w przedstawianiu danych i informacji w przystępny sposób. Zadbaj o estetykę, dobrze zaprojektowane grafiki i układ strony przyciągają uwagę i ułatwiają czytanie. Opis. Testowanie i poprawianie treści jest kluczowe, aby upewnić się, że jest ona angażująca i dobrze napisana. Jak to zrobić? Zbierz feedback, proś innych o przeczytanie i ocenę tekstu. Możesz wykorzystać opinie beta czytelników do wprowadzenia poprawek. Używaj narzędzi do analizy treści. Narzędzia takie jak Hemingway Editor lub Grammarly mogą pomóc w poprawie czytelności i stylu. Koryguj i edytuj. Regularne przeglądanie i edytowanie tekstu pomoże usunąć błędy i poprawić jakość treści. Pisanie angażujących treści wymaga uwagi na wiele aspektów, takich jak styl, struktura, język i emocjonalne zaangażowanie. Poprzez znalezienie własnego głosu, używanie jasnych nagłówków, przystępnego języka, angażowanie emocji, zachęcanie do interakcji, używanie wizualizacji oraz testowanie treści, możesz stworzyć ebook, który przyciągnie i utrzyma uwagę czytelników. Regularna praktyka i wykorzystanie odpowiednich narzędzi pomoże Ci w tworzeniu wartościowych i wciągających treści. Twój pierwszy ebook. Kompletny poradnik. Rozdział 4. Proces pisania e-booka. 4 maja. Wskazówki dotyczące pisania angażujących treści.